Pod shortem pojawiło się wiele komentarzy twierdzących, że się mylę co do zachodzącego zjawiska w monecie, przez którą płynie prąd. Dlatego postanowiłem nagrać ten filmik, by wam to lepiej wyjaśnić. Moneta została podłączona do źródła prądu i faktycznie przez nią prąd płynie, co obserwujemy pośrednio przez to, że potocznie mówiąc świeci. W filmie powiedziałem, że moneta ma duży opór, ale ludzie stwierdzili inaczej, bo na przykład uważają, że świeci, bo jej opór maleje wraz ze wzrostem temperatury, albo świeci, bo ma mały opór. No i ten jeden komentarz wykazuje pewną dozę geniuszu, bo mówiąc duży opór albo mały opór, warto powiedzieć, w stosunku do czego ten duży albo mały opór jest, aby nie popełnić tego błędu, który ja popełniłem, nie mówiąc o wartości tego oporu. Ludzie, słysząc duży opór, najpewniej uznali, że tutaj ta moneta ledwo przewodzi prąd, bo opór liczony jest w kiloomach. Jeśli tak zinterpretowali moje słowa, to faktycznie jest to błędnie wyjaśnione i wtedy możemy się rozejść, mają rację. Ale idźmy dalej. Sprawdźmy najpierw, jaki może być opór właściwy stopu, z którego ta moneta jest wykonana w stosunku do oporu właściwego miedzi. To, z czego moneta jest wykonana, zależy zaś od jej daty wybicia, ale to jeszcze nie wyjaśnia i nie przeważa tego, czy moneta ma duży opór, czy też nie, bo powszechnie znany drucik wolframowy stosowany w klasycznych żarówkach ma opór właściwy zbliżony do miedzi. Aby powiedzieć, dlaczego drucik w żarówce ma duży opór pomimo zbliżonego oporu właściwego między miedzią a wolframem, to należy odnieść się do innego wzoru na opór danego przewodnika związany z jego przekrojem poprzecznym. Opór jest tym wyższy, im mniejszy promień i dzieje się to z kwadratem tego promienia. Ważna jest też długość przewodu, ale nie w tym doświadczeniu. I teraz, mając tę wiedzę, możemy wrócić do monety. Opór monety nie będzie stały. Dlaczego opór monety nie jest stały? Ponieważ będzie największy w miejscu kontaktu z zasilaniem, bo tam prąd płynie przez najmniejszy przekrój. W momencie, gdy prąd zaczyna płynąć, to właśnie w tym miejscu trafia na duży opór i to też w filmie powiedziałem, że trafia na duży opór monety. Występuje ten opór w miejscu połączeń, na granicy i w samej monecie. Opór na tym styku w monecie jest największy, powierzchnia najmniejsza, co tylko potęguje efekt tego, że tam najszybciej obserwowany jest wzrost temperatury i świecenie monety. Potwierdza to też doświadczenie. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, że ten opór jest rzędu ohmów czy kiloomów, on będzie bliższy mikroomom czy kilku miliomom. Też jak podłączycie taką monetę do miernika, to zobaczycie, że opór ma znikomy i to też powód, dlaczego przez taką monetę może płynąć duży prąd. No i w sumie dlaczego ludzie zarzucają mi, że moneta ma mały opór. W miejscu styku, tam gdzie opór jest znacząco większy, wydziela się w tym miejscu zgodnie z prawem Joule'a sporo ciepła, które za sprawą przewodnictwa cieplnego rozchodzi się po całej monecie i moneta świeci w całej powierzchni. Gdyby opór monety był identyczny co opór miejsca styku, to musiałaby zacząć świecić w całej swojej powierzchni, no a tego nie robi.
Największe świecenie widzimy zaś na drodze przepływu prądu, a że prąd płynie w pierwszej kolejności po najmniejszej linii oporu, to płynie on środkiem monety, więc tam wzrost temperatury będzie największy. Mówiąc zaś najmniejsza linia oporu, znowu wyjaśnię wam, że to nie miejsce, gdzie tego oporu nie ma, a chodzi o to, że to właśnie linia prosta przy zbliżonym oporze właściwym będzie miała najmniejszy opór zgodnie z tym wzorem. Pozostaje jeszcze kwestia, dlaczego ta moneta świeci. Świeci dlatego, ponieważ przepływający prąd napotyka właśnie na opór i tam wydziela się sporo ciepła. Gdy prąd przez monetę płynie, to w tym miejscu duża część energii elektrycznej jest zamieniana na energię wewnętrzną monety. Ta energia wewnętrzna nie jest w stanie być efektywnie rozpraszana w postaci ciepła poza monetę i na szybko przekazywana w monecie na drodze przewodnictwa, więc dochodzi do punktowego wzrostu temperatury w miejscu, gdzie występuje duży opór. Wraz ze wzrostem energii wewnętrznej monety rośnie jej temperatura, co jest wynikiem tego, że atomy w tej monecie zaczynają drgać coraz bardziej. Zaczynają one też emitować promieniowanie elektromagnetyczne, tak zwane promieniowanie cieplne w zakresie podczerwieni. Tego promieniowania nie widzimy. Gdy temperatura metalu rośnie dalej, to rośnie energia emitowanego promieniowania, czyli maleje długość emitowanych fal. W miarę dalszego wzrostu temperatury długość fal emitowanych maleje coraz bardziej i przesuwa się w stronę światła widzialnego. Dlatego też najpierw widzimy kolor ciemnoczerwony, by potem przechodził on w kolory coraz jaśniejsze przez żółty i biały, potem przez niebieski aż do ultrafioletu. Ale to w takiej monecie oczywiście nie wystąpi, bo moneta takich temperatur nie osiągnie przed tym, zanim się stopi. Teraz w sumie jeszcze kwestia, dlaczego powiedziałem, że ten kolor może być też biały. Przecież w widmie światła widzialnego nie ma koloru białego. Ano chodzi o to, że taka moneta emituje widmo ciągłe, które przesuwa się w kierunku coraz niższych długości fali. Takie widmo ciągłe nie zawiera ściśle określonej długości fali rozpoznawanej przez nasz wzrok jako efekt barwny, a składa się z nieskończonej liczby barw z całego obszaru, które mogą dawać złudzenie tej barwy białej. Przy żółtym kolorze świecenia monety barwa będzie sumą barw obszaru bardziej po prawej, dlatego kolor będzie bardziej czerwony, czy tam żółty. Wiedząc to wszystko, można też teoretycznie przewidzieć temperaturę, w której świecenie następuje, a znając dokładną emisyjność danego stopu metali, można próbować już tę temperaturę szacować, a nawet wyznaczyć z dużą dokładnością. Tak w sumie działają przecież pirometry, choć one bazują bardziej na podczerwieni. Tutaj trzeba jeszcze pamiętać, że emisyjność ciał jest różna i metale o wyższej emisyjności zaczynają świecić przy niższych temperaturach, ponieważ bardziej efektywnie przekształcają energię cieplną w promieniowanie elektromagnetyczne.
Przykładowo wolfram ma niską emisyjność, więc musi osiągnąć bardzo wysoką temperaturę, by emitować światło widzialne. W tym filmie natomiast ocena temperatury monety jest trudna też z tego powodu, bo film został zarejestrowany kamerą cyfrową, w której złudzenie barwy, intensywność świecenia i kolor jest silnie uzależniony od na przykład ekspozycji i ustawionej temperatury barwnej nagrania. Dlatego też nie zdecydowałbym się mówić z dokładnością, nie wiem, do 100 czy 200 stopni Celsjusza, jaka jest temperatura. Ale wiedząc chociażby, że moneta z miedzioniklu zaczyna świecić w zakresie światła widzialnego, zazwyczaj na czerwono, w temperaturze około 800-900 stopni Celsjusza, no to mogę przypuszczać, że temperatura na tej monecie miejscami mogła osiągać ponad 1000 stopni Celsjusza. I tutaj pojawia się kolejna kwestia. Część osób twierdzi, że moneta nie miała 1000 stopni, bo by się stopiła. No i to zależy. Te monety wykonane do 2012 roku są z brązalu, a po 2013 roku ze stali niskowęglowej, tak przynajmniej mówi ukraińska Wikipedia. Przedstawiłem wam też, jaka jest mniej więcej temperatura topnienia tych stopów, ale nie jest ona dokładna, bo mocno będzie zależeć od dodatków, a tych w sumie nie znamy. Przypuszczam, że na filmie mamy do czynienia z monetą ze stali niskowęglowej pokrytej mosiądzem, co objawiałoby się poprzez odbarwienie monety podczas jej ogrzewania, ale to tylko moja hipoteza. Podsumowując ten rozdział, myślę, że można powiedzieć, że temperatura wynosi 1000 stopni, nie wiem, plus minus 100 stopni i myślę, że to szacowanie można uznać za rozsądne. Pozostaje jeszcze kwestia nominału i pochodzenia monety. To nie jest moneta rosyjska, tak jak tam ktoś pisał w komentarzu, a jest to moneta ukraińska, 50 kopiejek, więc myślę, że kolejna zagadka została rozwiązana.